Czuwajcie, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek powiatu z kawą. Powiat bydgoski z kawą to jest rzecz ciekawa, interesująca, bo tak wszyscy mówią, a co tam w tym wielkim powiecie bydgoskim można zobaczyć? Ano, można przyjechać do gminy Dobrcz i przyjechać tutaj pod kościół Świętego Wawrzyńca. Tak naprawdę, i tu was szokuję, początek wiąże się z 24 czerwca roku 1213, kiedy kanclerz Iwo Odrowąż, dziedzicząc po rodzicach majątek, między innymi Dobrcz, postanowił przekazać ten majątek cystersom. To w 1247 zostało potwierdzone przez księcia Kazimierza Kondratowica, ale wtedy jeszcze nie było przecież cystersów na tych terenach, ponieważ Mikołaj Zbrożek dopiero w 1250 zwrócił się do swojego patrona, czyli księcia kujawskiego Kazimierza Kondratowica, o to, żeby wyraził zgodę na przekazanie swojego majątku na rzecz zakonu cystersów, a tak naprawdę dopiero w 1253 po raz pierwszy to stanęło na kapitule generalnej, potem rok później w 1254, a w 1256 cystersi się pojawili w Byszewie. A tutaj nadanie cystersom zdecydowanie wcześniejsze. Piękny kościółek taki wybudowany w XIX wieku. Tutaj w okolicy znajdują się różne ciekawe zabytki. Może one nie są takie stare, ale kryją w sobie fantastyczne historie. Historia poniatówek. Czy wiecie, co to są poniatówki? A czy wiecie, że tutaj też mieszkały na terenie gminy Dobrcz wspaniałe kobiety? Między innymi żona byłego burmistrza Solca Kujawskiego, Prus Krzemińska, pisarka, którą nie tak dawno mieszkańcy Solca Kujawskiego odkryli. Dlatego zapraszam wszystkich do tego, żeby tutaj przyjechać do Dobrcza, pokręcić się, bo wszystko jest tutaj skomasowane w jednym takim centrum tej miejscowości, a równocześnie pojeździć obok i zobaczyć ciekawe rzeczy. Może sami odkryjecie, a może spróbuję je odkryć dla Was. Pozdrawiam. No i trzeba pić kawę.